Stop, gdzie ty leżysz?
No co, na kanapie?
Ale tam jest mój tablet. Jest wygięty.
Jak to wygięty? Z ekranem wszystko okej.
A tutaj?
Ups, a to co?
No zobacz, wszystko było dobrze, ale na niego wskoczyłeś i się tak wygiął.
No to prawda, jest trochę krzywy.
I co teraz mamy zrobić? Jak to naprawić?
Mam wrażenie, jakby miał się zaraz złamać. Ale wygląda, jakby tak było.
No i co teraz? Jeszcze ciut, ciut i pęknie.